Siemano, w poniedziałek, już nie rano. Chyba poniedziałek, nie pamiętam. Odblokowałbym telefon, ale tak świrowałem maluchem w weekend, że telefon mi spadł i wydłubałem sobie w telefonie guzik od blokady, także nie dość, że rozbity, to nie mam blokady guzika i dupa, jak to się mówi. Co teraz? Tutaj trwają dalej prace elektryfikacji rolnictwa. Chłodnicę po konsultacjach z klientem jednak zamówiliśmy nową, bo tu zakleiłem, tu wymagała jeszcze zaklejenia, te żeberko jeszcze jest dziurawe, te, ze cztery jeszcze razem dziurawe. Na tej wysokości wszystkie są rozpuchnięte, ktoś kiedyś musiał wody nie spuścić, także zamówiłem nową u Michała, jutro mam nadzieję przyjdzie. A ja tutaj będę walczył, tu mam te kable wyciągnięte i przygotowane, obrane. Mam już założony, przyszedł dzisiaj nowy włącznik do świateł plus tutaj tego. Tutaj tata walczył właśnie, jedna nowa lampka weszła, bo była, druga. A tutaj tata dorobił, o widzę, bo mnie nie było, dopiero byłem po części, patrzcie. Tu nie było blachy, dorobił blachę. Nie dość, że na blaszce lampa, to jeszcze tu ładnie ściął. I na tej jest tablica rejestracyjna. I na tej tablicy tutaj będzie podświetlenie, także... Ale niestety tu są kable. Aha, one idą donikąd. Tu w ogóle nie przychodzą kable, dobra, będziemy działać. Mam problem ze stacyjką, podłączyłem według schematu, a coś jest nie tak. Bo tak jak zakładam sobie klemę, to się świeci. Jak... No niby gaśnie zapłon, jak przełączam stacyjkę na raz. A dopiero jak wezmę nakręcenie, zapalają się podświetlenia zegarów i lampy. Czy lampy jeszcze nie, bo nie doprowadzone, ale... Nie wiem, ktoś miał styczność z tymi stacyjkami, wie jak to ogarnąć, bo ja już nie mam nerwów. We wszystkie możliwe kombinacje podpinałem. Pewnie jakaś głupota gdzieś, ale znajdziemy to. Na razie zdejmę klemę, póki stoi pod dachem. Bo musi już wyjechać na pewno w tym tygodniu. Tu się zeszło, już miał być w zeszłym gotowy, jeszcze to, jeszcze to, jeszcze to. Jeszcze nowy błotnik jeden zamówiłem, bo brakuje. I jeszcze muszę te lampy ogarnąć. Jeszcze jutro przednie lampy. Jeszcze miałem dzisiaj case'a zacząć rozbierać, nie wiem czy się wyrobię. Tutaj musiałem dokupić, bo zabrakło mi, ta łapka była uszkodzona. Tutaj jest, zaraz do tej skrzyni, bo bym już złożył tą skrzynię. Dawno żadna skrzynia nie dała mi tak popalić jak ta, żeby 2 tygodnie składać skrzynię od Ursusa. Najpierw dolną linię, co mówiłem wam, wyjmowałem, wkładałem, szlifowałem, jest dobrze. O, a teraz się nie obraca, bo w pionie biegi się zapięły. Teraz już mam wzmacniacz założony po remoncie. Jeszcze raz go wczoraj zdejmowałem, bo jak się człowiek śpieszy potem w sobotę, to też popełnia błędy. Nie dałem podkładki mosiężnej pod spód, ale już poprawiłem. Zaaplikowane nowe wałki.
Tych dźwigni. I dzisiaj byłem o to używane drugie kupić tłoczek hamulca z łapką, bo w tamtym tłoczku brakowało łapki, się okazało, a znaleźć tą łapkę to graniczy z cudem, ale udało mi się zdobyć drugą. Tu się oczywiście przy wkręcaniu urwała śruba, muszę ją wydobyć. No i od razu jak już byłem po tłoczek, to wziąłem nową taśmę, bo tamta, miałem zostawić tamtą, ale jak ją dobrze obejrzałem, to była zbyt cienka po prostu w jednym czy tam dwóch miejscach. Także wolę ją zmienić, żeby potem nie było za chwilę, że ja chłopu złożę ciągnik, a tam coś, wiecie jak to jest, taśma pęknie czy coś i będzie. O, dobra, teraz jedną ręką nie bardzo włożę, bo to się... Może włożę. Może włożę. Aha. Tak to było. O! Można? O, i tu się już zaciska. A na tej starej poprzedniej taśmie wkręciłem do oporu śrubę i taśma jeszcze była zbyt luźna. Także o, jak widać, grubość taśmy ma znaczenie. Dobra, zaraz sobie to ustawię książkowo. Skrzynia pośrednia. Skrzynia pośrednia, nie wiem czy to nagrałem w sobotę, rano ją złożyłem. Nowa mikropompka, nowa choinka od WOMU, nowe łożyska, napęd pompy przejrzany, nowe koszyczki igiełkowe na WOMie. Czekajcie, żeby mi nie spadła. Ja ją przerzucę. O! Wymyta. Wyczyszczona nowa mikropompka, napęd przejrzany, sprawdzony, tuleja na nowej uszczelce, nowe simmeringi wszelkie, uszczelniacze. Tu już mam nowe łożysko nabite wewnątrz, zdjąłem krycie, zostało mi zdjąć krycie z zewnątrz. Tu mam jeszcze takie drobiazgi tam do pomycia. I co tutaj już z tych rzeczy? Nowe filtry. I już będziemy kończyć. Jeszcze pompa tłoczkowa gdzieś tutaj leży z całym tym ustrojstwem, nie wiem. Nosiłem ją dzisiaj, nie wiem gdzie ją zapodziałem. A tutaj leży. Pod to muszę uszczelkę dorobić, bo oczywiście nie było nigdzie. Tłoczek muszę w to wrzucić. I ten wałek muszę wymienić, bo teraz przerobiliśmy trochę skrzynię inaczej, bo wzmacniacz był używany z eksportówki na cienki wałek, a jak jest cienki wałek, to i tak wymienialiśmy choinkę, to choinka jest pod cienki i ten łącznik wymienimy pod cienki wałek i będzie wszystko się zgadzało. A dlatego zostawiam cienki wałek, bo fajna wersja się trafiła. I to nie tu, to tam leży, dobra. A to stary wałek sztywny.
Zawsze jest problem, wszyscy co wiedzą, w styczniu z wzmacniaczami wiedzą, zawsze wzmacniacz stuka, tutaj jest na wielofrezie wkładany na wałek i ten, i zabezpieczany. A ten wałek jest w tym modelu, tutaj jest nitowany na stałe, na gorąco, czy tam na zimno, nie wiem. I nie ma tego, że to lata, buja się czy cokolwiek, także ja to zostawiam, to będzie mniej dźwięków wydawać i hałasu. I tu jest skręcany od tyłu na śruby, także to będzie fajnie chodzić, mam nadzieję. I co? Biorę się, składam, jak już ją zrzucę do kupy, to się włączę. Kolejny dzień. Rano już w sumie nie jest, bo jest godzina 10 minęła. Właśnie był kurier, przywiózł mi nówkę chłodnicę, także podziękowania dla Michała, jak zwykle zamówione wczoraj po południu, dzisiaj 10 już jest kurier z chłodnicą, zapakowana w dwa podwójne grube kartony, także przyszła bez żadnych rys, uszkodzeń. Tu żeberko tylko, aby to jest najmniejszy problem. Ładna, nowa i przede wszystkim miedziana, nie alu żadne. Także zaraz tata zrobi, mówi, przerzucenie chłodnicy. A w międzyczasie dzisiaj dłubiemy z prądem. Doszedłem już tą... A, światło się świeci.
No.
Doszedłem już ze skrzynką bezpieczników, doszedłem o co chodzi już ze stacyjką. A, tu jeszcze jeden teraz. Przypnę kamerę. Tu jeszcze źle przełożyłem. To miało iść tu. O. To miało iść tu. Co to tak? Warty rycy cesty. To miało iść tu, tu. Nie chciało mi działać odpalanie się, dlatego psuło, bo do odpalania był żółty kabel, on idzie przez czujnik na skrzyni. A ktoś ominął ten czujnik i dlatego jak podłączałem tak jak miało być, to mi nie pasowało. Ale dzisiaj go całego tata umył.
No.
Powiedzmy, że umył. Po godzinnej walce zmył z grubsza z osad. Doszedłem tam do czujnika. Zrobiłem wsuweczki, zarobiłem kabel, już jest ładnie, rozrusznik teraz działa.
Naciśnij hamulec.
Czekaj, bo tu mi też wsówki, te wsówki będę musiał nowe pozarabiać.
Ręką.
Ten nie, ten.
Czekaj, to jak tu założyć tą sprężynkę? Tutaj gdzieś ona była. A, dobra. Wiem, jak u tego do...
Czy ona była do ręcznego?
Nie, tu, do tej, tylko taka to musi być ta blaszka zaciskowa do...
A no w MF-ie była taka opaska.
I sprężynka wtedy.
No właśnie, bo musi być.
To muszę zobaczyć, czy tutaj ten czujnik chodzi.
Musi być stop do przeglądu podobno. Także co?
I lusterka.
Lusterka.
I dobra pompa paliwowa.
Tutaj nowe lampy są założone. Także ja tutaj biorę się, teraz zagniatam, zaraz idę po lutownicę, żarówki, wsówki. Tu już się udało też porobić i świeci. Kierunkowskaz to będziemy dopiero walczyć później.
Fotelu były wyłożone tamte.
O, także pomału. Dzisiaj może byśmy dobili wiązkę i praktycznie ty zrobisz chłodnicę, będzie gotowy, także byłoby fajnie. No i kolejny dzień walki. Zmienił się garaż urzędowania, ale robota podobna, tak? Ten garaż to już niedawno w nim byliśmy. Dzisiaj na tapetę kolejny MF255. Jakieś ostatnio mamy szczęście do MF-ów, trzeci w ciągu miesiąca, co?
No.
Tutaj będzie to co zwykle pewnie. Uszczelka między pierwszym a drugim cylindrem. Bo co innego się mogło przepalić. Tu jedna tylko długa?
Pompa paliwowa.
Jedna tylko długa? Trzy krótkie?
Tak.
To one tak mają trzymać na pół zwoju?
Pompa paliwowa się przepaliła.
A, dobra. To tata rozbiera, tutaj będzie podnosił głowicę. A ja powracam do Białorusa, w którym robiliśmy wtedy sprzęgło. Stoi sobie tu. A dzisiaj będziemy nim szukać mocy. Bo pan zgłosił, że ciągnik nie chce jechać, przyspieszać i dawać dyma. Także będziemy szukać. W pierwszej kolejności zdjąłem filtr, turbina się kręci. Teraz zaczniemy od sprawdzenia. Pompa była podobno robiona, wtryski też, a dalej nie chce jechać. Także zaczniemy jeszcze od sprawdzenia, bo nie był nigdy sprawdzany kąt ust wyprzedzenia zapłonu tam wtrysku. Także od tego zaczniemy. Rurka pierwsza out. Otwieram sprzęgiełko. Idę szukać, czy jest kołek w wale do blokowania. Ten jest kołek. Tu gdzieś pod wężem. Także tu jest trochę utrudnione, bo jest tur, ale spokojnie damy rady. Także turbina jest, rura zdjęta, kręci się, wszystko jest dobrze, także pomału będziemy działać. Jak coś ruszę z robotą, to się nagramy. Dobra, zastał nas deszcz, ale się troszkę zrobić udało. Rozkręciłem, ustawiłem zapłon na tak jak ma być, nie pomogło. Próbowałem dodać dawki, też nie pomogło. Rozebrałem korektor dawki, sterowanie korektora. Tu był problem. Niby to chodzi, ale nie do końca i cały czas jest problem z pompą. Ale prawdopodobnie pompa jest do wymiany albo do zregeneracji, ale to wyjdzie. Także poskładałem to wszystko z powrotem, zamknąłem maskę. Korzystając z okazji, jeszcze miałem chwilę, póki tato tam robi, tu rozebrałem, wymieniłem tarczę hamulcową, bo mówił tutaj klient, że się blokuje. Gdzie położyć na tą tarczę?
Tam gdzieś.
A jest, tu na ziemi. Tu się bateria od 3PK ładuje. Nie chcę. Chciałem kurtkę zimową przeprosić, taka zimnica dzisiaj i jeszcze zmarzłem. Tu jest tarcza ta. O. Połam do końca. Połam do końca. Tu jest tarcza ta czerwona, których ja nie lubię używać, bo one są zazwyczaj do.
One są klejone i pękają.
One się nadają.
Po pęknięciu ona się kantuje i hamulec się blokuje, nie odbija. Także tarcza jest śmietnik. Tata w międzyczasie tutaj złożył. Gdzie masz starą uszczelkę? Tu jest.
A tam leży.
Według zaleceń klienta na czerwony silikon, tak?
Tak.
No, standardowo. No to, no, pierwszy, drugi gar przepalony. Nie, jakby ktoś zaczął do nich robić jakieś uszczelki. Muszę zobaczyć. Podobno są jakieś tam inne, parciane, kombinowane.
One się też nie nadają.
Ale to co ja będę robił, jak nie będzie się psuło. A, jest czerwony silikon, tak jak klient życzył.
No. Tak.
Dobrze.
Na grubo.
Będziesz, Radek, zadowolony.
Czerwonego jest, a i tak będzie ciekło.
A tutaj co? Już zaraz tylko zbiornik. Tu już smarowanie widzę, przykręciłeś, czy przykręciłeś?
Tak. Tu dobrze, bo jeszcze kostki nie popcinane były, to prąd raz, raz.
No to... Aha, no i dobra, to składamy. Może go zapalimy. Jak się bateria podładuje i lecimy do domu, bo robota czeka.
Składamy.
Także...
Kurczę, nie mam szóstek kluczy.
No. Nie wziąłem tych nasadek, bo w Zafirze służbowej nie wszystko miałem.
Gdzieś te mała tryczka jest ta szóstka.
Tak se łeb rozbiłem odżwiwem TZ i zmarzłem jeszcze leżąc pod nim, robiąc hamulec, ale nie takie rzeczy się robiło, także. Może nagram, jak go uda się odpalić. Dobra. Nie chcesz być w kamerze?
Nie, tak jest.
A ja przed chwilą powiedziałem, że jest na czerwony silikon według zaleceń klienta złożony.
Oż ty.
<laughs>
Prąd taki jak drewno.
Kręci. Strzela z rozrusznika. Co?
Akumulator.
Ten rozumie tak wali cały czas?
No?
Ja pierdolę.
Tak główką wali.
Weź trochę podymaj, ale on już podymaj.
Pompowałem nabite, ale on miał te wtryski mu się Rurki na wtryskę trzeba odkręcić, a mi się już nie chce, bo zbiornik założony.
A, trzeba by było skręcić rurki. Dobra, dobra, już.
Taki zimny.
Można płyn wlewać.
O kurna, pajęczyny z sufitu spadły.
Mhm. A on ten, a powiedz mi...
Będzie żył.
Czekaj, płyn zaleję, bo...
Płyn zalejemy i damy mu na zimnym, póki zimny.
Tak, żeby turbo wstało.
Jesteś za?